Hejka, witam ponownie. Chciałabym dzisiaj e, dać taki przekaz e, mówiący coś więcej na temat tego, dlaczego moje wypowiedzi są takie ostre i e, dlaczego mm, nie owijam w bawełnę. Czyli w skrócie mówiąc, dlaczego się tak wymądrzam. Słuchajcie, moja historia jest taka, że miałam tą sposobność uciec z Polski i przez siedem lat mieszkać, można powiedzieć, na trzech różnych kontynentach, gdzie w czasie tych moich podróży poznałam mnóstwo różnych ludzi. Poznałam też, można powiedzieć, różne kultury i nabrałam jakby dystansu oraz y, miałam możliwość um, obserwować wiele środowisk, wiele kultur, dziesiątki miejsc pracy y, z innego punktu widzenia. I y, między innymi jak mieszkałam w Londynie, gdzie y, pracowałam w korporacjach, poznałam na przykład y, moją dobrą koleżankę, astrolog, która zajmowała się astrologią jeszcze więcej lat przede mną niż ja, która upewniła, utwierdziła mnie w przekonaniu, że astrologia działa i popchnęła mnie dalej do rozwoju w tym kierunku. I razem wspólnie, ponieważ mieszkałyśmy razem, analizowałyśmy różne sytuacje. To było piętnaście lat temu, a gdzie u nas w ogóle nie było opcji, opcji, żeby astrolog mógł wyjść po prostu do świata i powiedzieć: hello, jestem astrologiem. To wszystko się oczywiście odbywało za granicą, gdzie słuchajcie, czy tego chcecie, czy nie, ludzie są bardziej pootwierani na wiele tematów. My niby wielcy Słowianie, no właśnie, Słowianie konserwatyści, Słowianie trzymający się kurczowo przeszłości, Słowianie nastawieni negatywnie na inność, na inne kultury i ci Słowianie, ci sami Słowianie nigdy nie wyszczubiający nosa poza granicę. Jak taki człowiek może mieć zdrową perspektywę?
Jeżeli ani nie mieszkał za granicą, ani nie przebywał w środowisku różnych kultur. No właśnie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że przez to, że miałam sposobność pracować w różnych miejscach pracy, od korporacji przez bary, naprawdę miejsca przeróżne. Miałam też możliwość obserwowania ludzi, już mając wiedzę astrologiczną, a, a później zdobywając na przykład wiedzę numerologiczną. Czyli nie trzymałam nosa w książce, tylko obracałam się wokół setki ludzi. Um, I ja akurat wyjechałam z Polski, zanim weszliśmy do Unii Europejskiej, zanim cały ten konsumpcjonizm, to wszystko, to wszystko co najgorsze spłynęło do nas z zagranicy. No właśnie. Spłynęło to wszystko co najgorsze, a nie to wszystko co najlepsze. I właśnie, ja widziałam obydwie strony medalu. Widziałam te dobre strony i te złe strony. I na to wszystko, już mając wiedzę numerologiczną i astrologiczną, zaczęłam pracować z ludźmi. Zaczęłam robić jeszcze bardziej dogłębne analizy. Zaczęłam mm, łączyć kropki, robić im przede wszystkim wsteczne analizy ich życiorysów. I wtedy, krok po kroku, mogłam stwierdzić, że to jest nieprawdopodobne, ale jednak te rzeczy się potwierdzają. Jak tylko uruchomiłam tę energię pracy z drugim człowiekiem przez pryzmat astrologii i numerologii, e, zaczęły się też ciekawe rzeczy dziać. Zaczęłam przyciągać do swojego pola e, wibracje mistrzowskie, e, które sama mam e, w swojej dacie urodzenia i wibracje te, które w ogóle są w tej dacie urodzenia. Doszło do tego, że potrafiłam wyłapywać ludzi po tym, jak się wyrażają, jakich sformułowań używają i szybko potrafiłam wyłapać, kto jest jaką wibracją. I tu nie chodzi o to, że się sprowadza ludzi do wibracji. Tu chodzi o to, że sprowadza się ich do energii, jaką są, jaką emanują. Dlatego Jak się jest bacznym obserwatorem i ma się naprawdę y, dużo osób, które się przewija przez ten wasz życiorys, y, to wtedy można w jakimś stopniu powiedzieć, że się jest dobrym w danej dziedzinie. I nie chodzi mi tutaj o wymądrzanie się, wow, jestem taka super i w ogóle. Nie, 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 nie. To wszystko, co robię, to robię po to, aby pomagać ludziom wydobyć z nich talenty, bo one w nich drzemią. A astrologia i numerologia na serio może pomóc. Pomagała przez setki lat, była gnębiona, ale też była używana przez różnych cesarzy, królów i jest używana przez polityków. Tylko wiadomo, osoba, która mm, zajmuje się takimi tematami, musi się non-stop kształcić e, i musi też w tym wszystkim e, zachować ten element pokory. Dlatego, dlatego też mm, w ogóle dziękuję wszystkim, którzy przez moją drogę życiową się przewinęli, bo bardzo dużo mnie nauczyli. Dziękuję też moim cudownym przyjaciołom i dziękuję wszystkim, którzy <laughs> zgodnie z planem mojej duszy zjawili się na mojej drodze, ponieważ wykonali wspaniale swoje zadania i nadal je wykonują. Dlatego też myślę, że jeżeli ktoś coś robi przez dwadzieścia lat i jest bacznym obserwatorem, może bardzo dużo <laughs> dobra wnieść swoją wiedzą w życie innych ludzi, w życie innych ludzi. I dlatego też uważam, że w kraju takim jak Polska warto też pracować nad poczuciem własnej wartości i mówić o swoich osiągnięciach. I takich osób też no nie można odbierać jako przemądrzałe albo jako osoby z ogromnym ego, ponieważ to w Polsce wartość własna jest tak zaniżona, że bardzo często jest przerzucana na drugą osobę. I z tym też powinniśmy w sumie zrobić jakiś tam porządek, bo powinniśmy się wszyscy wspierać razem.
Ale też być jeden w stosunku do drugiego szczerym. I jeżeli ktoś za przeproszeniem daje dupy, to mówić yy, też to otwarcie, bo mm, cóż, nie chodzi o to, żebyśmy się wszyscy głaskali po głowach, tylko chodzi o to, abyśmy byli autentyczni. A autentyczny przyjaciel, autentyczny rozmówca, autentyczny klient nie słodzi tylko non-stop, tylko potrafi również yy, wyrażać swoją opinię. I takich ludzi wokół siebie Wam życzę. Pozdrawiam Was serdecznie. Dziś są moje urodziny. Celebruję i dziękuję za to, że tu jesteście.